Spotykamy się w miejscowości Reszkowce, gmina Dąbrowa Białostocka, po to, by przywitać ten sprzęt, chociaż ten sprzęt już funkcjonuje, szanowni państwo. I tak jak niektórzy mówili nam przy początku tego programu wzmacniania potencjału OSP z Urzędu Marszałkowskiego, z województwa podlaskiego, które środki otrzymaliśmy dzięki pomocy obecnych tu pana marszałka, pani marszałek. Niektórzy mówili, że no po co wam taka ładowarka? No, dziwny sprzęt, taki niecodzienny dla ochotników Straży Pożarnej. Aczkolwiek, proszę Państwa, już dwa razy bodajże była ta ładowarka wykorzystywana w różnych sytuacjach, czy to właśnie jeżeli chodzi o wzwyżkę, czy też pozbywanie się materiałów, które gromadzone są w stodołach, czy też w budynkach gospodarczych naszych rolników. I to jest bardzo ważne, byśmy cały czas podążali w stronę nowoczesności, pokazywali, jak nasi strażacy są przygotowani na różne ewentualności. Zobaczcie, jak zmieniają się te potrzeby strażaków, ochotników w skali całego roku, ale też wielu lat. Jestem troszeczkę sentymentalny, więc wrócę do tego momentu, kiedy pierwszy raz tutaj się pojawiłem w Reszkowcach i postanowiliśmy z dofinansowania skorzystać również Urzędu Marszałkowskiego i zakupić motopompę, taką dużą motopompę, która była pierwsza od dawna w gminie Dąbrowa Białostocka. Potrzebna była również do ćwiczeń, do zawodów strażackich, więc zakupiliśmy i wtedy powiedziałem takie słowa, że samochodu strażackiego to raczej nam się na pewno nie uda kupić i to jest niemożliwe. I to niemożliwe w przyszłym roku, następnym stało się możliwe. Od tamtej pory zakupiliśmy aż 3 nowe średnie ratownicze wozy gaśnicze do gminy Dąbrowa Białostocka. Powstały kolejno w Ostrowiu po 18 latach odnowiona jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej, powstała nowa jednostka w Brzozowie Kolonii, którzy dzisiaj tutaj z nami są. Dziękuję wam wszystkim za to, że potencjał Ochotniczej Straży Pożarnej wzrasta w gminie Dąbrowa Białostocka. A to właśnie dzięki środkom zarówno Urzędu Marszałkowskiego, środkom rządowym, mamy nadzieję, że takie będą rozdysponowywane również w naszej gminie. Wiemy, że są plany na kolejne środki z Urzędu Wojewódzkiego. Dzisiaj nie ma z nami wojewody, ale już pierwsze sygnały mamy, że te środki się pojawią. Szanowni Państwo, strażak to zawód, który cieszy się najlepszą popularnością wśród ludzi, wśród ankietowanych. A to dodatkowo są ochotnicy Straży Pożarnej, więc oni nie zawodowo zajmują się ratowaniem życia ludzkiego, mienia ludzkiego, ale tak naprawdę z dobrego serca. Dziękuję Wam wszystkim za to, że w ciągu tych ostatnich lat Ochotnicza Straż Pożarna w gminie Dąbrowa Białostocka się rozrasta. Rozrasta się zarówno w sprzęt, który zachęca do tego, by uczestniczyć w Ochotniczej Straży Pożarnej na terenie gminy Dąbrowa Białostocka i w miejscowości Reszkowce, ale również ten potencjał ludzki jest bardzo ważny i wy wzajemnie siebie zachęcacie do tego, by w te szeregi wstępować. Dziękuję wszystkim tym, którym na sercu leży dobro i potrzeby naszych strażaków, potrzeby naszych mieszkańców. Już dziś dziękuję tutaj z tego miejsca dla przedstawicieli Urzędu Marszałkowskiego obecnych dzisiaj z nami za przychylenie się do naszej prośby i przekazanie tych 43 tysięcy znowu złotych na potrzeby naszych strażaków po pożarze Biebrzańskiego Parku Narodowego. To pokazuje, że wy widzicie też potrzebę pomocy tym, którzy tą pomoc codziennie chcą nieść. Dziękuję naszemu zarządowi Ochotniczej Straży Pożarnej za współpracę, prezesowi Ochotniczej Straży Pożarnej w Reszkowcach, panu przewodniczącemu Rady Miejskiej za to, że zawsze w chwilach, gdy trzeba znaleźć ten wkład własny do różnych programów, znajduje się i realizujemy te programy. Dziękuję za współpracę komendantowi Straży Pożarnej w Sokółce, za współpracę w wielu zakupach, w wielu inwestycjach, ale też w wielu potrzebach, które mają nasi strażacy i za to, że możemy liczyć na to, że zawsze w każdej sytuacji jest z nami, nawet przy takich imprezach okolicznościowych, wesołych, ale w tych sytuacjach kryzysowych jak najbardziej zawsze obecny. Dziękuję Związkowi Ochotniczej Straży Pożarnej RP, reprezentantowi dzisiaj za obecność, za to, że również uczestniczy w tych potrzebach naszych strażaków i oni też są tym takim łącznikiem między rządem a naszymi ochotnikami. Dziękuję mieszkańcom za zaufanie, za to, że jak słychać syrenę, to wy też wybiegacie do okien i często machacie, pozdrawiacie swoich strażaków. Mam nadzieję, że
Strażacy, bo to właśnie wasza odwaga, wasze zaangażowanie, wasze poświęcenie często ratuje dobytek nas, mieszkańców województwa podlaskiego, a często zdrowie i życie. To, co się wydarzyło w Niedzielę Wielkanocną, czyli nagły pożar w Biebrzańskim Parku Narodowym, pokazuje, że te nieszczęścia nie mają weekendów, nie mają świąt i strażak zawsze musi być gotowy. I właśnie ten czas pokazał, że porzuciliście rodzinne spotkania, rodzinne obiady i pojechaliście ratować dobytek w Biebrzańskim Parku Narodowym. Bardzo Wam za to dzisiaj dziękujemy. Zawsze jako marszałek województwa podlaskiego dziś uczestniczę w tych przekazywaniach, czy to sprzętu, czy to pieniędzy. Mówię o tym, że ten sprzęt właśnie jest wyrazem wdzięczności za Waszą pracę. Ten wysięgnik, jeden z 6 w Polsce, jeden z najnowocześniejszych w Polsce, życzę, aby Wam w ogóle nie był potrzebny, ale jeżeli już będzie potrzebny, na pewno będzie to sprzęt bezpieczny przede wszystkim dla Was, bo też nam zależy, aby bezpieczeństwo naszych druhów i pań, które są druhami, ochotnikami, było jak największe. Szanowni Państwo, jeszcze wiele lat temu środków Unii Europejskiej na takie działalności z zakresu bezpieczeństwa nie było, ale cieszymy się, że również Unia Europejska dostrzega, że musimy te środki europejskie nie tylko przekazywać na rozwój, na drogi, na odnawialne źródła energii, ale właśnie też na bezpieczeństwo. I tych środków, szanowni Państwo, z roku na rok będzie coraz więcej. Po roku 27 będzie oddzielny fundusz dedykowany regionom granicznym Unii Europejskiej, gdzie będą duże środki właśnie na bezpieczeństwo, również na sprzęt dla strażaków. Szanowni Państwo, chciałem też Państwu powiedzieć o tym, że na co dzień mam zaszczyt współpracować z lokalnym ambasadorem i gminy Dąbrowa Białostocka, ale powiatu, a także powiatu sokólskiego z panią marszałek Wiesławą Burdą. Chcę Państwu zapewnić, że nic co dobrego dzieje się poprzez Urząd Marszałkowski właśnie na tych terenach bez dotknięcia, bez słowa pani marszałek, czy bez jej podpisu nie mogłoby się wydarzyć. Także też pani marszałek dziękuję za to, że pani dba o swoje tereny. A także dziękuję za to, że wiele się mogę jako marszałek województwa uczyć od tak doświadczonego polityka, prawnika i geodety. Szanowni Państwo, przejazd na dzisiejszą uroczystość był też dla mnie taką trochę podróżą do okresów dziecinnych, ponieważ mamy tutaj też dużo dzieci na naszym wydarzeniu. Ja, szanowni Państwo, wiele lat spędziłem na wakacjach, na feriach u mojej babci w Janowie, gdzie właśnie mój dziadek, moja babcia, także mój tata urodzili się. Także cieszę się, że mogłem tak trochę sentymentalnie przejeżdżając przez Janów, jadąc na to piękne wydarzenie, powrócić do moich okresów młodości. A też na koniec chcę powiedzieć, że mam trochę wspólnego z OSP Reszkowce. Do momentu wyboru na marszałka, szanowni Państwo, Byłem radcą prawnym, prowadziłem swoją kancelarię i jednym z głównych miejsc mojej pracy była Politechnika Białostocka, gdzie miałem przyjemność przez lata współpracować z druhem Mateuszem Adaszczykiem, który dzisiaj właśnie kierował tym pięknym wozem. Mieliśmy pokoje na różnych piętrach, ale mieliśmy okazję się poznać i w tej pracy jako kierownik biura karier Politechniki był zawsze bardzo dobrym pracownikiem i cieszę się, że mogłem go również poznać w roli radnego powiatowego, a dzisiaj po raz pierwszy w tym stroju druha ochotnika. Szanowni Państwo, życzę Państwu wszelkiej pomyślności, aby ten wóz, aby działalność strażaków była jak najmniej przydatna, ale żeby jak już się będzie potrzebna, to żeby była to działalność bezpieczna.
Niejednokrotnie widujemy się na takich miejscach, gdzie nie wszyscy mogą wejść, gdzie nie wszyscy mogą działać, tylko my, jako strażacy ochotnicy i zawodowi, z odpowiednim sprzętem, przeszkoleniem, umundurowaniem. W imieniu Podlaskiego Komendanta Wojewódzkiego serdecznie Wam gratuluję takiego sprzętu, takiego pomysłu. Jest to wspólna praca Urzędu Miasta Dąbrowa Białostocka i Pana Burmistrza, jak i Was tutaj miejscowych ochotników OSP Reszkowce. My jako Państwowa Straż Pożarna możemy tylko się cieszyć, że posiadacie taki sprzęt i że my również możemy ten sprzęt wykorzystywać w sytuacjach, w których będzie on niezbędny i będzie potrzebny. Ja sobie zawsze życzę, aby nie zabrakło nigdy osób obsługujących samochody ratowniczo-gaśnicze, jak również ten specjalistyczny sprzęt, który znajduje się tutaj za nami. Będąc tutaj kilka lat temu, posłużę się tam wspomnieniami, to jeszcze nie było garażu. Dwa filary, zadaszenie, taki był pomysł. Jest garaż, jest nowy samochód, jest przedłużenie garażu, jest dodatkowy sprzęt. Teraz jest Bobcat, ładowarka, jakby to nie nazywać. To pokazuje tylko, że OSP Reszkowce i w ogóle OSP w powiecie i w gminie Dąbrowa Białostocka rozwija się bardzo dobrze i idzie to w dobrym kierunku. Wspólne nasze działania Państwowej Straży Pożarnej, Ochotniczej Straży Pożarnej mają tylko jeden cel: pomagać ludziom. I my to wspólnie robimy.
W Reszkowcach. Jest to wspaniały dzień. Dużo osób, instytucji przyczyniło się ku temu. Chcę tylko podkreślić, że jednak co pan marszałek Łukasz Prokorym wspomniał, to naprawdę bardzo dobrego ambasadora mamy w osobie wicemarszałek Wiesławy Burnos. I to cieszymy się bardzo, że razem jesteście tutaj w tym miejscu, żeby docenić przede wszystkim tak no, daleko od Białegostoku, ale jak to ładnie i przyjemnie wraca się do swoich chwil, skąd się pochodzi i to wtedy I tego nam nikt nie odbierze. I dobrze, że samorząd też gminy na czele z burmistrzem Dąbrowy Białostockiej, z radnymi też podjęli te działania i wspomagają ochotnicze straże pożarne od lat. Ja czasami jestem takim cichym pomocnikiem, tak jak do samochodu jacznie, tutaj najbardziej wiedzą niektórzy, w jaki sposób to się odbywało, ale cieszę się bardzo, że można gdzieś tam po cichu, gdzieś tam pomóc, ale to, co dzisiaj mamy, te święto z tym sprzętem ratownictwa pożarowego, to naprawdę trzeba tylko mocno z całego serca pogratulować i czasami niektóre jednostki na pewno w zazdrość wpadają, ale to ja ich rozumiem. Ale popatrzymy na sprzęt, który samochody przeciwpożarowe posiadają, to naprawdę droga młodzieży, drodzy druhny, druhowie, ci najmłodsi, z tych starszych druhów zapytajcie się, jak kiedyś było, gdzie, w jaki sposób. Oni też nie mogą sobie wyobrazić, że jednak warto żyć i warto być w takich miejscach, jak dzisiaj jesteśmy, na tych w Polsce, gdzie na wsiach są jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej. I warto żyć, warto być i tylko co? No wspomagać trzeba wam, my wiemy, że trzeba pomocy dużej, ale ta pomoc, która dostajecie, zawsze ją pomnażacie. Zawsze doceniacie te osoby, którzy widać, że wam pomagają. I cieszę się bardzo, że jednak to chcą nawrócić i drogi, świetlica, no to centrum wasze jest tu w Reszkowcach. To ono przydaje się do kształtowania młodego pokolenia.
Bardzo duży krok. Jak ja liczyłem na chwilę, kiedy ogłaszaliśmy przetarg, to takich ładowarek w Polsce było 5. Nasza była szósta w Polsce. Teraz wiem, że ten trend już się powoli robi, bo te ładowarki pokazują swoją siłę tak naprawdę w działaniu. Jest ich już coraz więcej. Chciałem tutaj serdecznie podziękować dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Reszkowcach, dla całego zarządu, dla całej jednostki. Bardzo dziękuję, bo bez was byśmy sobie nie poradzili. W pojedynkę też nic się nie jest w stanie zrobić i tylko siła i zespołu i tego, że możemy się wspierać i na siebie liczyć, to pozwala na to, żebyśmy mogli wyjeżdżać zawsze do akcji, zawsze być gotowi. Tak samo dziękuję tutaj innym jednostkom, ale na to też jeszcze przyjdzie czas, bo dzięki współpracy z wami zawsze jest łatwiej i rozumiemy swoje potrzeby. Szanowni Państwo, ja tutaj mam jeszcze taką ściągę, bo nie ukrywam, że ta ładowarka dla nas to też ogromne wyzwanie. Z tego względu, że tak jak ona stoi dzisiaj, wygląda pięknie, Ale obsłużenie tego sprzętu wcale nie jest takie łatwe. Tutaj przedstawiciele firmy Kontraktus, którzy dostarczyli, na pewno zadbali o nasze bezpieczeństwo. Widzimy to po liczbie czujników, które w niej są, które trzeba opanować i z tego już sobie coraz bardziej zdajemy sprawę, jak to technologicznie zaawansowane urządzenie. Niemniej mieliśmy już okazję brać udział w akcjach i też pokażemy dzisiaj wam próbkę tego, jak ta maszyna działa. Dużo osób mówiło, że po co Ochotniczej Straży Pożarnej ładowarka, tak jak tutaj wspomniał pan burmistrz. Część w ogóle myślała, że my tu będziemy jakąś prywatę robić tym sprzętem, bo tu na wsi to wiadomo, że taka ładowarka może się przydać. To wszyscy mówili, że stogi siana będą po 18 metrów do góry. No akurat to nie do końca tak, ona nie służy zupełnie do takich celów i to już udowodniła w działaniu i nie chciałbym, ale wiem, że udowodni pewnie jeszcze nie jeden raz w boju ta ładowarka i ten sprzęt, który tutaj Państwo widzą. I jest jedna rzecz, o której chciałem dzisiaj powiedzieć i o której my też w Straży Pożarnej rozmawiamy. I tutaj nawet przed chwilą z komendantem jeszcze kilka słów zamieniliśmy. Cieszę się, że jest pan marszałek i pani wicemarszałek i pan burmistrz, bo ta sprawa dotyczy trochę przyszłości, trochę naszego województwa. Chodzi o to, że ten sprzęt na ten moment jest jedyny. My tutaj na obrębie naszej gminy i w promieniu 20-30 kilometrów to jesteśmy w stanie pomóc ludziom, którzy tej pomocy będą potrzebować. Niemniej w przypadku jakiegoś zagrożenia, tak jak widzimy to w przypadku innych jednostkach w Polsce, najczęściej taki sprzęt ze względu na swoją prędkość, bo ona jedzie maksymalnie 30 km na godzinę, nie jest w stanie pomóc przy innych zdarzeniach. Gdzieś dalej, jeżeli ta pomoc jest potrzebna nagła, a zazwyczaj tak jest w akcjach strażackich. I dlatego cieszę się, że obaj panowie tutaj wspomnieli o kwestiach finansowych, które mogą się pojawić niedługo. I ja tylko stawiam takie pytanie, czy ta ładowarka będzie działała na obrębie gminy czy województwa? Jak pan burmistrz do tego podejdzie, bo wyjazdy i odpłatność za akcję to jest gestia gminy. Jak pan marszałek tutaj podejdzie też do tego tematu pod kątem województwa podlaskiego i zaangażowania naszej jednostki? Nam na pewno nie będzie łatwo, już nie jest łatwo, bo operatorzy do samochodu, którzy tutaj wiadomo, każdy też ma swoją pracę, każdy ma swoje zadania. Jest nas na szczęście tutaj coraz więcej. Kolejny sprzęt ładowarka, kolejni operatorzy, tym bardziej na inny sprzęt. Zbiera się tego. A my jesteśmy nie taką dużą wsią, ale tych osób zaangażowanych zbiera się coraz więcej i z innych miejscowości. I dla nas to też jest taki impuls i sygnał do tego, żebyśmy działali i się rozwijali jako jednostka, bo was jest siła, bo to są te momenty na akcjach, gdzie wiemy, że możemy liczyć na siebie i czujemy ten ferwor walki, który się pojawia. Także to pytanie zostawię, mam nadzieję, że w kuluarach jeszcze będzie okazja o tym porozmawiać. No i Cóż, mogę jeszcze powiedzieć oprócz podziękowań, bo tutaj panie marszałku, pani marszałek, akurat panią marszałek to mam trochę zasłoniętą, niemniej chciałbym państwu serdecznie podziękować za przyznaną dotację w kwocie 755 402 zł i 31 groszy. Niebagatelna kwota, także ogromne brawa tutaj dla państwa. I dziękuję za zaufanie. Panie burmistrzu, a pana również chciałbym bardzo podziękować. Wspominałem w Dąbrowie, wspomnę i tutaj za zaufanie od samego początku co do tej inwestycji. Jedna z niewielu osób, która nie powiedziała nic co do zasadności zakupu. Sprawdziła, powiedziała, jeżeli jest taka potrzeba, są możliwości. Także bardzo dziękuję i za dołożoną kwotę tak naprawdę, bo koszt ładowarki wyniósł łącznie 873 300 zł z potrzebnymi certyfikatami dla Straży Pożarnej. Także te ponad 118 tysięcy złotych właśnie dołożyła gmina Dąbrowa Białostocka, za to też bardzo serdecznie dziękujemy. Nie przedłużając, szanowni państwo, widzę tutaj też dużo naszych mieszkańców, chciałbym wam podziękować za dużo miłych słów, za wsparcie dla naszych strażaków też za to, że takie miejsca jak ten, jak świetlica są i zagospodarowane, i zadbane, bo to siłą gdzieś tam tutaj organizacji to wszystko się zbiera. Także ja serdecznie bardzo dziękuję i dziękuję Państwu i wszystkim jednostkom Ochotniczej Straży Pożarnej, Ochotniczych Straży Pożarnych, że wzięliście udział dzisiaj z nami, jesteście tutaj. Dla nas to też ogromnie ważne, że jako formacja Straży Pożarnej tak jesteśmy w stanie razem się zgrać. Dziękuję bardzo.
Ładowarka ma możliwość przekręcenia się o 90 stopni zarówno w lewo, jak i w prawo, co nam dokładnie pozwala dostać się do osoby.